Dzień dobry, za mikrofonem Dawid.
Dzień dobry.
W trzecim odcinku naszego podsłuchu goszczę dzisiaj pana doktora Łukasza Dymka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pan doktor jest absolwentem Politechniki Opolskiej i też z tego, co mi wiadomo, studiował pan za granicą
Tak jest, dokładnie. Tak, na Uniwersytecie Paryż trzynaście.
w Saint-Denis, tak?
Saint-Denis to jest dzielnica Paryża, tak jest.
I co tam pan kończył?
To był, tłumacząc na język polski, było to zarządzanie i administracja, tak generalnie się to nazywało.
I u nas też pochodna tego.
U nas na studiach kończyłem kierunek zarządzanie. Tak, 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 dokładnie tak.
Jakby się pan sam opisał?
Hmm, w jakim sensie miałbym się opisać? Człowiek?
No, jako osoba.
E, człowiek? <laughs>
Nie no, bo doszły mi słuchy, że jest pan troszeczkę szalony, ale w pozytywnym, w pozytywnym sensie oczywiście.
Oj, to nie wiem. No to już jest sprawa ocenna. Ktoś w tym zakresie mógłby powiedzieć, że, że taki jestem, ale to trzeba byłoby mnie troszeczkę więcej poznać i, i chyba w tym zakresie to ktoś inny może o mnie powiedzieć, że jestem szalony.
Zakręcony?
No to jeżeli robiliśmy różnego typu testy, testy na, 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 na komunikację, to na pewno staram się w pewien sposób przekazywać informacje, żeby w taki sposób ktoś mnie odebrał. Czyli na przykład, że jestem szalony, zakręcony lub świrnięty.
No, mieliśmy z panem kilka zajęć, nie ukrywam, były one na pewno do zapamiętania.
Cieszę się.
Przechodząc do jakby naszej rozmowy, dzisiaj będziemy rozmawiać o literaturze.
Uuu.
I ja bym chciał na początku zapytać, e, czym według pana wyróżniają się takie najlepsze prace? To tak tytułem wstępu.
Mm. E, rozumiem, że rozmawiamy o pracach dyplomowych.
Dyplomowych, licencjackich.
Okej. Okej. Dobrze. E, Myślę, że w tym zakresie dość szybko jesteśmy w stanie stwierdzić, zweryfikować, czy praca jest dobra, czy nie. To znaczy, temat wydaje się może nudny, ale jest to zagadnienie niezwykle ciekawe, ponieważ de facto wydaje się bardzo szybko jesteśmy w stanie stwierdzić, czy praca jest dobra, czy nie, weryfikując przede wszystkim wstęp, w którym są zapisane najważniejsze elementy dotyczące całości pracy. Także część teoretyczną, która powinna zawierać odniesienia właśnie do rzeczy, które już są w paradygmacie danej nauki. Następnie kwestie związane chociażby z badaniami, które znajdują się w części drugiej każdego opracowania, no i część badawcza, czyli to, co ja wnoszę do wyników swoich badań. Generalnie bez względu na to, z jaką pracą mamy do czynienia, czy to jest praca licencjacka, magisterska czy doktorska, w każdym z tego typu opracowań takie części można e, znaleźć i jeżeli coś jest nie tak, to znaczy kolejność jest nieodpowiednia, części poszczególnych zagadnień znajdują się w innych miejscach niż do tego zostało przyporządkowane, pojawia się problem. A jeżeli pojawia się problem, zadajemy pytania. Jeżeli zadajemy pytania, no to e, później pojawiają się różnego typu wnioski, że może do końca to nie jest tak dobrze zrealizowane. A więc myślę, że najważniejszym zagadnieniem, które pozwala nam zweryfikować pracę, czy jest ona dobra, czy nie, jest e, układ logiczny każdego, każdej pracy, pracy dyplomowej.
Spójność.
Spójność jest elementem, e, która w pewien sposób wiąże się z logiką e, i wynika jedno z drugiego, natomiast tu bardziej chodziło mi o kwestię logicznego podziału każdej części.
A jaką rolę ma, odgrywa pan podczas pisania pracy jako promotor?
Hmm. Zawsze staram się opowiedzieć naszym kochanym dyplomantom, że jestem jak promotor w walce bokserskiej. To znaczy nie biorę w niej bezpośredniego udziału, ale staram się, staram się dopingować i zrobić wszystko, żeby mm, wynik, który jest w danym meczu, był dla niego najbardziej korzystny. A więc reasumując zagadnienia, powiedziałbym od strony takiej praktycznej, staram się dopingować, zachęcać, próbować udzielać odpowiedzi, w którą stronę dane zagadnienie prowadzić, natomiast nie, nie, nie staram się zbyt mocno ingerować, ponieważ twórca, bez względu na to, jaki, jakie dzieło powstaje, stara się stworzyć swoją wersję. Ja mogę tylko na samym końcu spróbować zasygnalizować, spróbujmy to ułożyć do pewnego układu logicznego, do pewnych zagadnień, które powinny znaleźć się w pracy, to co już powiedziałem wcześniej.
Czyli gdzieś tam pan w rogu jednak się trzyma i jak trzeba wejść, wtedy zareagować.
Tak jest. Jak trzeba będzie, to, to, to wtedy zareaguję, ewentualnie rzucę biały ręcznik na, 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 na ring.
Dobra, jeśli chodzi o literaturę, literaturę
Mówimy, że piękną.
piękną oczywiście,
<laughs>
dużo teraz jakby mamy wszystkiego dostęp w internecie. Jak pan jakby to odbiera jako promotor?
Mhm.
No bo jednak jak pan pisał pracę pewnie, to jednak głównym źródłem informacji były książki, biblioteka. Teraz jednak nasze pokolenie moje, czyli gdzieś tam rocznik od dziewięćdziesiąt osiem, tam już wzwyż, korzysta raczej, wspomaga się internetem.
Mhm. Tak, i powiedziałbym więcej. Dotąd bardzo mocno zmieniło nawet nasze nastawienie sytuacja związana z kowidem, gdzie nagle zostaliśmy zamknięci w czterech ścianach i dostęp do tego typu rozwiązań, jakie proponowała czy proponuje biblioteka, została bardzo mocno ograniczona. A w związku z powyższym internet stał się dla nas przepustką już dużo większą niż nawet był jeszcze przed kowidem. Dodatkowo mogę powiedzieć, że Sam jestem wyjątkowo dużym fanem rozwiązań, które dostarcza sztuczna inteligencja i uważam, że to jest doskonałe narzędzie do tego, żeby pomóc znaleźć słowo, znaleźć myśl, znaleźć rozwinięcie, które będziemy mogli w pewien istotny sposób dokooptować do dotychczas zebranych materiałów literaturowych. Ale odpowiadając bezpośrednio na Pana pytanie, powiedziałbym tak. Po pierwsze, większość studentów korzysta ze zwykłej przeglądarki Google, która nie jest może zła, ale pokazuje wyniki, które nie do końca są takie, z którymi moglibyśmy w umiejętny sposób operować, w które moglibyśmy w odpowiedni sposób wykorzystać. Tutaj proponuję przeglądarki Google Scholarship, Google Scholar, przepraszam, i w których możemy dużo więcej ciekawych rzeczy znaleźć, albo Google Books, gdzie znajdują się pewne podstawowe informacje, które sugerują, gdzie informacje na dany temat można znaleźć. To przyspiesza pracę.
Od razu ze źródłami są.
Po pierwsze, że są źródła, po drugie, że jest materiał, materiał gotowy.
Zazwyczaj.
Nawet taka ciekawa rzecz, to wszyscy, którzy mieli możliwość przesłuchania czy, czy, czy przyjrzenia się, jak wyglądała wejście platformy przeszukiwarki Google Books, wiedzą, że to rozwiązanie jest niezwykle problematyczne, ponieważ wielu autorów stwierdziło, że narusza ona prawa autorskie, a przez to nie powinno być ono powszechnie dostępne. No i powiem, to jest jeden z nielicznych produktów Google, który, które Google stara się nie reklamować i w wielu nawet krajach jest to nie do końca dozwolone. A więc jeżeli chcemy na pierwszy rzut dowiedzieć się, w jakiej publikacji e, e, możemy znaleźć coś sensownego, e, to tego typu rozwiązanie jak Google Books, wyszukiwarka jest świetnym rozwiązaniem. E, Do kwestii nawet zdobycia jakichkolwiek definicji, do zdobycia jakichkolwiek pewnych podstawowych modeli. Są tam duże części książek zeskanowane i to naprawdę przyspiesza. A to, co mógłbym tutaj powiedzieć dla każdego, kto się zmaga z zagadnieniami już konkretnych pozycji literaturowych, które są na przykład bardzo ciężko dostępne na rynku, polecam na przykład czytelnię Uniwersytetu Opolskiego. Dlaczego akurat czytelnię? Ponieważ nie wszyscy, którzy piszą prace, w szczególności prace licencjackie czy magisterskie, wiedzą, że jest na Uniwersytet Opolski dostał egzemplarz obowiązkowy, to znaczy znalazł się na liście tych bibliotek, które przy publikacji jakiegokolwiek dokumentu, do którego nadany został znak I S B N, dostaje taki jeden egzemplarz właśnie Biblioteka Uniwersytetu Opolskiego, co jest wyjątkowo według mnie fajną sprawą, bo nie trzeba szukać róż-, w różnych bibliotekach, wystarczy jedna biblioteka i znalezienie każdej pozycji, która wyszła w języku polskim w danym czasie.
A jak się pan zapatruje na zagadnienie czatu G P T?
Ja jestem zauroczony tego typu rozwiązaniem. Uważam, że jest to, większość oczywiście mówi, boimy się, w którą stronę to pójdzie, w którą stronę będzie się to rozwijało. Ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że jest to, znam osoby, które pracują na tworzeniu algorytmów do, do, do właśnie czatu G P T. To jest według mnie świetne rozwiązanie, które nie tylko przyspiesza pracę, ale ją w właściwy sposób układa. Ale żeby nie było tak prosto, jeżeli zadamy pytanie do, dla sztucznej inteligencji i w tym samym czasie ktoś w innym miejscu zada dokładnie to samo pytanie, uzyska dokładnie, najprawdopodobniej taką samą odpowiedź. Mówię tutaj o pierwszych akapitach w danym, w danym temacie. Natomiast, natomiast to, co jest świetne, to to, że tego typu informacja jest może ogólna, mniej specjalistyczna, ale można wchodzić w głąb tej informacji, pogłębiać ją i co jest najciekawsze, można w inteligentny sposób rzeczywiście prowadzić dyskusję. Dla przykładu powiem, jak parę dni temu zadałem pytanie, sprawdzając, jak działa już rozbudowany algorytm sztucznej inteligencji, co to jest Gminny Program Rewitalizacji. Przypomnę, że program Gminny Program Rewitalizacji są to takie programy, które mają na celu odbudowę danego obszaru gminy, miasta, przywrócenie go do, do świetności sprzed lat. No i zadaję to pytanie, po czym otrzymuję odpowiedź, że jest to program rządowy i dalej już odpowiedź jest prawidłowa, ale bardzo mnie uderzyło, że jest to program rządowy, co jest nieprawdą, bo rząd ma różnego typu programy, ale to jest program, który nie ma zawężenia czy to regionalnego, lokalnego, czy krajowego lub globalnego. No i przyznam szczerze, że jak do, na jednym systemie wykorzystującym chat G P T wprowadziłem tego typu zapytanie, uzyskałem taką odpowiedź. Na innym systemie, też wykorzystujący te same algorytmy, dostałem tą samą odpowiedź. Nagle stwierdziłem, że coś tu jest nie tak. Trzeba coś z tym zrobić. I e, spróbowałem e, Poinstruować chat G P T, że to jest nieprawda. Nieprawda, że to nie jest program rządowy. Jakież było moje zdziwienie, kiedy e, odpowiedź e, systemu e, wspomaganego sztuczną inteligencją była następująca. E, przepraszam, rzeczywiście nie jest to e, program rządowy. No i później została normalna argumentacja przedstawiona, opisująca prawidłowe informacje. A więc dla tych wszystkich, którzy zastanawiają się, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję, nie można jej wykorzystywać w sposób bezkrytyczny, bez odpowiedniej wiedzy, bez odpowiedniego przygotowania, ponieważ pewne informacje mogą być zafałszowane, mogą być błędne. I wprowadzenie tego typu informacji, na przykład do różnego typu publikacji, e, e, na przykład e, związanej z licencjatem, z magisterką, może być dość dużym problemem. A więc to jest wspomaganie naszej wiedzy w różnych obszarach, wspomaganie tego, w jaki sposób pewne rzeczy przygotowujemy, opisujemy, ale nie wyręczanie za nas pracy. Tą pracę i tak musimy wykonać. Trzeba ją po prostu napisać, ale przyspiesza sposób formułowania myśli, sposób wyrażania różnego typu sformułowań. Uważam, że jest to coś świetnego i powiem, że znam coraz większą liczbę osób, które tym się zajmuje. Nie mówię tutaj może o naukowcach, bo naukowcy bardziej bazują na konkretnych źródłach, ale osób korzystających właśnie z tego typu rozwiązania, chociażby dziennikarze, reporterzy, przygotowując różnego typu materiały, posiłkują się tego typu rozwiązaniami, bo one są po prostu świetne.
Czyli pan jako promotor tutaj też jakby może nie o tyle co zaleca, ale nie jest pan przeciwny temu, jeśli jest to wspomaganie nas samych, a nie wyręczanie.
Ja powiem tak, chcielibyśmy w pewien sposób negować to, co nas otacza, jeżeli byśmy przeciwko temu się wyrażali. Jestem za postępem, ja jestem za tym, żeby wszystko to, co się dzieje dobrego dla nas, było dla nas pomocne, a w związku z tym wykorzystajmy to w umiejętny, dobry sposób. Wykorzystajmy to tak, żeby nikt nie zarzucił nam działań niezgodnych z uczciwością, bo jeżeli ja jestem autorem, to ja powinienem być autorem, ale często jest tak, gdy siedzimy nad kartką papieru, mamy coś napisać, brakuje nam słowa, mamy swoje myśli, mamy swoje spostrzeżenia, nie potrafimy tego ubrać w określone słowa, a tego typu rozwiązanie sztucznej inteligencji może nam w tym dopomóc. A więc powiem w taki sposób. Trzeba się nauczyć umiejętnie korzystać z czatu G P T, na przykład to jest jedno z tych rozwiązań, ale ono jest obecnie najpopularniejsze. I moja sugestia dla tych wszystkich, którzy piszą i widzą, że mają za mało już czasu na to, żeby em, zrobić to porządnie, czyli najpierw przeprowadzić kwerendę w bibliotekach, później e, zarysować pewną wersję m, roboczą, a na samym końcu wykonać pracę już pisząc wersję prawidłową. Najpierw to dobrze zaplanować. Skorzystajcie z map myśli. Mapy myśli to są tego typu rozwiązania, takie różnego typu oprogramowania, które pozwalają ustrukturalizować naszą, naszą wypowiedź. Niech to będzie w formie pytań, wątpliwości, które mamy. Te pytania, wątpliwości mogą być wykorzystane właśnie między innymi w czacie G P T do tego, żeby sobie porozmawiać, żeby zbudować strukturę zapytań w taki sposób, żeby uzyskując odpowiedzi i korzystając z dodatkowych zewnętrznych źródeł książkowych, badawczych, móc w sposób kompetentny opracować materiał badawczy. Ja powiem tylko tyle. E, nie powinniśmy się obrażać na rozwiązania, które są świetne. A według mnie tego typu rozwiązanie jak chat G P T jest po prostu świetne.
Jasne. Trzeba jakby też umiejętnie korzystać z tego.
Oczywiście. I proszę pamiętać, za każdym razem, gdy piszemy, <clears throat> piszemy wniosek, że praca jest naszego autorstwa, podpisując się, składamy zapewnienie, że myśli tam zawarte są nasze. Podając przed chwileczką przykład tego, że sztuczna inteligencja popełnia błędy, musimy być dobrze przygotowani do tego, żeby takie niuanse, takie zagadnienia wyłapać.
Musimy być czujni. Przechodząc dalej, mam pytanie, czy praca ma być czymś, co ma nas rozwinąć, czy jest to jednak coś, przez co musimy przebrnąć jako studenci, odbębnić i po jakimś czasie zapomnieć?
Mhm. Hmm, ja myślę, że na to pytanie nie ma łatwego, łatwej odpowiedzi to lub to. To zależy.
Nie ma łatwych odpowiedzi. <laughs>
Nie, nie, to zależy, bo zależy y, od tego, y, czym dla nas są studia. Czym dla nas jest ten czas, kiedy spędzamy go razem na uczelni z pozostałymi studentami, którzy chcą, powiedziałbym tutaj, przekazać jakąś studenci studentom, nauczyciele studentom, studenci nauczycielom. I jeżeli rzeczywiście potrzebujemy tylko papier, Tylko papier, który pokazuje, że skończyliśmy jakieś studia, to tak, rzeczywiście napisać i zapomnieć. Ale ja myślę, że od wielu lat to nie jest tylko papier. To jest tak naprawdę zagadnienie, które ma być atrakcyjne przede wszystkim dla studenta, że tematyka, której się podejmuje, jest zagadnieniem rozwijającym go. Bo ja staram się zawsze moim dyplomantom zadać pytanie, co chcą dzięki tej pracy osiągnąć. Bo to jest właśnie odpowiedź na to, czyli jeżeli będę przygotowywał pracę, która będzie się sprowadzała do pisania na temat, który nie do końca czuję, nie do końca lubię i w konsekwencji będę się męczył, no to chyba to nie ma sensu. Dużo lepiej jest pisać o pracy, czy w pracy, brać pod uwagę pracę, w której zagadnienia, które podejmujemy, są elementem tego, co lubimy, tego, co stanowi kawałek naszego życia lub kierunek, w którym chcemy się rozwinąć. A więc ja uwielbiam e, rozmawiać z, ze studentami na temat tego, co rzeczywiście lubią, kochają w tematyce podejmowanych przez nich studiów. No, nie powiem, znam takiego studenta, który jest kibicem piłki nożnej i chce swoją przyszłość wiązać z klubem sportowym. A w związku z powyższym uważam, że świetną sprawą jest oparcie tej pracy zgodnie z tematyką podejmowanych studiów właśnie o to, kim on chce być w przyszłości.
Mam nadzieję, że ten student nas będzie teraz bacznie słuchać i weźmie sobie te rady do serca.
Mam też taką nadzieję.
A pan jak pisał swoją pracę, czy też więcej niż jedną z pewnością, z racji tego, że ma pan jednak tytuł doktora, pan męczył się przy pisaniu ich, czy... No bo pewnie były sinusoidy, pewnie było w pewnym momencie zwątpienie, ale czy jakby ostatecznie wspomina pan dobrze ten swój okres?
Mhm. Właśnie dziękuję za to pytanie, ponieważ moja przygoda była mm, zarówno ta pozytywna, czyli pisałem to, co chciałem, pisałem to, w czym czułem się dobrze i to była praca doktorska, oraz to, w czym nie do końca czułem się dobrze i myślałem, że dzięki temu, że wybrałem taki, a nie inny temat pracy dyplomowej, była to praca magisterska, będzie to dobre dla mnie. Nie, od razu powiem, ta druga praca była dużo bogatszym w emocje mm, doświadczeniem, a niekoniecznie, niekoniecznie tym pożądanym, które, które chciał, chciałbym polecić komukolwiek.
Doświadczeniem?
Jeżeli macie dylemat, z czego pisać, jaką tematykę sobie wybrać, wybierzcie tematykę, w której naprawdę jesteście w stanie się rozwinąć, uważacie, że z tym chcecie wiązać swoją przyszłość i jesteście tym zainteresowani. Nie róbcie tego, że dzięki tej pracy na przykład wzbudzicie swoje zainteresowanie. To jest droga donikąd, więc moje doświadczenia właśnie ze względu na fakt, że miały taki, a nie inny odcień, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku, róbcie to, co, z czym się pasjonujecie, piszcie pracę, w której jest związane z właśnie z waszymi zainteresowaniami.
No musimy pamiętać, że jest to jednak praca, przy której spędzimy trochę czasu i no nie ma też się co wymęczyć na tyle psychicznie i fizycznie też.
No jak najbardziej. Powiem tak, co jest najciekawsze, są badania, które pokazują, że większość prac można sparametryzować określoną liczbą godzin. To znaczy na pracę licencjacką potrzeba tyle i tyle godzin, na magisterską tyle, na doktorską tyle, na habilitacyjną na przykład tyle. A więc e, można dość precyzyjnie określić, ile czasu swojego życia powinniśmy na daną rzecz poświęcić. Nie chciałbym tutaj konkretnych danych cytować, ale powiedziałbym przy stopniach um, i tytułach naukowych e, to już mówimy o tysiącach godzin, które trzeba poświęcić na przeprowadzenie stosownych badań, a następnie opisanie ich. W... Chociaż tutaj mogę podać komuś ciekawostkę. Mam znajomego, który swoją pracę doktorską napisał w tydzień.
Tydzień.
W tydzień. E- I powiem tylko tyle. E- Bardzo złe rozwiązanie.
A na jaką ocenę?
Bardzo rozwiązanie. Oczywiście on przeprowadził badania, badania wcześniej. Wszystko miał przygotowane, zebrane w różnego typu plikach, w różnego typu katalogach, a później usiadł i w tydzień ją napisał. Ale efekt tej, tego napisania tej pracy był taki, że po napisaniu tej pracy zachorował. Przez miesiąc leżał chory, bo złapał w międzyczasie jakiegoś półpaśca, nie wiem jakim cudem to było możliwe, jak, jak, ale nieważne. Bardzo ciężko był chory przez ten miesiąc, ale pracę napisał w tydzień. Nawiasem mówiąc, jest osobą, która była stypendystą nauki polskiej i za swoje osiągnięcia otrzymywał różnego typu nagrody, laury, ale nie idźmy tą drogą. Dużo lepszym rozwiązaniem, dużo ciekawszym jest poukładanie tego czas w czasie i czasami wystarczy godzina każdego dnia, żeby móc po prostu sprawę lekko do, do przodu pchnąć. No i dla tych wszystkich, którzy um, mają tego typu um, problemy, że wolą nawet posprzątać pokój, który był niesprzątany od wielu miesięcy, jak zabrać się za realizowanie um, między innymi zadań z pracą. Z mojej strony dobra rada. piętnaście minut. piętnaście minut to jest dokładnie ten czas, który powinniście sobie um, założyć na wykonanie danej pracy. I dopiero po tych piętnastu minutach podjąć decyzję, czy dalej chcecie tą pracę wykonywać, czy pierwsza myśl, że jej nie chcę wykonywać, jest prawidłowa. A więc piętnaście minut próby testu na napisanie pracy, a później dopiero decyzja, czy dalej piszemy, czy robimy sobie przerwę i za tydzień, albo jeszcze lepiej jutro ponawiamy próbę.
No, poza takim brakiem systematyczności u dużej części studentów, jaki jest największy błąd popełniany podczas pisania pracy?
Ja myślę, że to nie jest tylko wśród studentów, ja myślę, że to jest w naszym społeczeństwie za dużo emocji, tam, gdzie tych emocji nie potrzeba, bo jak przed chwileczką powiedziałem, żeby skusić się, zachęcić się do pisania czegokolwiek, poszukujemy takich emocji, które motywacyjnych, które sprawią, że nam się coś chce. A tak naprawdę trzeba do tematu podejść w zwyczajnie prosty sposób. Nie robię tego dlatego, że czegoś się boję, że coś muszę, że coś powinienem, tylko dlatego, że dobrze jest się sprawdzić. Fajnie jest przetestować swoje myśli, żeby też nie było tak w błędnym tego rozumieniu. Nie ma ideałów. W szczególności w tematyce nauk o zarządzaniu, nauk ekonomicznym, nauk, nauk ekonomicznych, wszyscy się mylimy. Każdy z nas popełnia błędy, ponieważ e, pracujemy e, na zagadnieniach tworzonych przez ludzi, a w związku z powyższym często informacje, które uzyskujemy, mogą być nieprawidłowe. A więc weźmy na to odpowiedni margines, margines błędu, że to, co uzyskujemy, wyniki badań, które uzyskujemy, są w pewien sposób niedoskonałe. A więc myślę, jestem o tym nawet wręcz przekonany, że emocje nie do końca są dobrym naszym pomocnikiem. W szczególności te, które nas zniechęcają do działania.
Czyli zachowanie chłodnej głowy po prostu.
Chłodna głowa, no i powiedziałbym jakiegoś takiego działania, powiedziałbym, robię to, żeby rozwinąć się. Robię to, żeby coś dobrego dla siebie uzyskać, żeby się zmierzyć z wyzwaniem, a niekoniecznie po to, żeby, nie wiem, komuś um, sprawić przyjemność tym, że napisałem. Więc e, tak jak tutaj pan przed chwileczką powiedział, chłodła, chłodna głowa, kwestie związane z um, oddaleniem emocji jak najbardziej.
I tak tytułem zakończenia chciałbym jeszcze zapytać o pewne sformułowanie, które pan opisuje.
Mhm.
Mianowicie, jakby mógł pan nam powiedzieć, czym jest dymkizm?
Dymkizm. O! A to ja tego nie wiem, to proszę mi powiedzieć, bo ja chciałbym...
No właśnie też, też nie, nie wiemy do końca, czym jest dymkizm. Słuchy nas po prostu tutaj dochodzą, że takie określenie gdzieś tam wśród...
Mam dwie koleżanki z pracy, które, od których usłyszałem tego typu sformułowanie, czyli tego typu sformułowanie, które jest najprawdopodobniej znane tylko i wyłącznie mi, ponieważ ode mnie pochodzi, ale nikt oprócz mnie nie jest w stanie zrozumieć tego, co w tym wszystkim, o co w tym wszystkim chodzi. I właśnie moje sympatyczne koleżanki z pracy użyły bodajże parę razy tego typu sformułowania, więc, więc
Okej, rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
dziękuję ślicznie.
Moim i waszym gościem był doktor Łukasz Dymek. Mam nadzieję, że podobała się rozmowa i do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.
Dziękuję.